Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest całka nieoznaczona, metoda przez podstawienie. Jest to jedna z wielu przykładowych całek nieoznaczonych, którą obliczymy wspólnie. E, czego potrzebujecie? Na pewno wzorów całkowych na całki, które możecie znaleźć między innymi na stronie matematyka na plus kropka com kropka p l w zakładce materiały. Potrzebujecie także kartki papieru wraz z czymś do pisania. Zaczynamy. Na tablicy przedstawiona jest całka nieoznaczona, e, którą obliczymy metodą przez podstawienie. E, jak wspominałam w poprzednich częściach, e, pytanie zawsze jest, dlaczego mam obliczyć taką metodą, a nie inną. E, jak już wspominałam, kiedyś powiedziano mi, że e, jeżeli całka wygląda nieprzyjemnie, boicie się jej, to znaczy, że to jest metoda przez podstawienie. Natomiast patrząc na tą całkę na tablicy, niekoniecznie można to o niej powiedzieć. Natomiast zawsze warto popróbować, e, jaką, ja, policzyć, pró-, spróbować policzyć całkę jakąś metodą i wtedy dowiecie się, czy zmierzacie w dobrym kierunku, czy nie. Trening czyni mistrza, jak wszyscy wiedzą. I teraz tak, przyjrzymy się tej całce i powiedzmy, że zdecydowaliśmy się obliczyć ją tą naszą metodą przez podstawienie. Wiemy, że musimy za coś podstawić i wiemy, że potem trzeba policzyć pochodną i zobaczyć, czy dzięki tym wszystkim podstawieniom znikną nam xy i całka y, będzie tylko w jakichś innych literkach. Powiedzmy, ustaliliśmy, że to jest t. Czyli spróbujmy dokonać podstawienia. Pierwszy nasz cel to jest podstawić za pierwiastek. No ale jeżeli podstawicie za pierwiastek i będziecie chcieli policzyć pier-, y, pochodną z tego całego wyrażenia, to uwierzcie mi, że będzie to niezbyt dobra decyzja, bo trzeba będzie liczyć pochodną złożoną, a ta pochodna złożona skomplikuje nam bardziej to działanie, ponieważ takim sposobem na pewno nie pozbędziecie się x-ów. Spróbujmy tylko i wyłącznie podstawić za to, co znajduje się pod pierwiastkiem, czyli za trzy x plus jeden. Teraz liczymy pochodną. Oznaczenie pochodnej z t to jest dt. Tutaj liczymy pochodną normalnie, czyli pochodna z trzech x to jest trzy, pochodna z jedynki to jest zero i żeby zaznaczyć, że po prawej stronie też liczyliśmy pochodną, piszemy dx. I teraz rzucamy sobie krótkie spojrzenie na naszą całkę i widzimy, że za to, co jest pod pierwiastkiem, wstawiamy t. Natomiast <clears throat> ktoś by powiedział, że to już jest koniec, bo pozbyliśmy się x-ów, ale nie zapominajcie o tym, że ten x też jest tutaj do pozbycia się. To też jednym okiem spoglądamy do tego, co dzieje się tutaj i widzimy, że tutaj też jest dx, czyli nie jest tak źle, ale przeszkadza nam ta trójka. Natomiast jeżeli jest to tylko liczba, czyli jeżeli tutaj już nie ma jakiegoś x-a, to nie musimy się martwić, dlatego że stałej jest łatwo się pozbyć, ponieważ wystarczy przez tą stałą podzielić. I w takim wypadku nasze dx to jest inaczej jedna trzecia dt.
Widzimy to? Wszyscy wiedzą, o co chodzi. I teraz widzimy, że za dx będziemy mieć jedną trzecią dt. Tutaj będzie pierwiastek z t, czyli wszystkie elementy z x-ami nam zniknęły, czyli nasza metoda działa, możemy nią liczyć sobie dalej. Czyli teraz podstawiamy pod naszą całkę to, co chcemy, czyli tu już, jak już wspominałam, jest pierwiastek z t, a za dx mamy, czyli razy jedną trzecią dt. I ta całka wygląda już całkiem przyjaźnie. Możemy ją sobie liczyć dalej, czyli wyłączamy jedną trzecią przed nawias i pod całką mamy pierwiastek z t dt. Jak już wiemy, chociażby z poprzednich części, nie mamy całki na pierwiastek. Mamy całkę na potęgę, czyli mamy całkę z x do n, czyli wszelkie pierwiastki zamieniajcie od razu na potęgi. Czyli zgodnie z naszym wzorem, który sobie tutaj zapiszemy, jeżeli mamy pierwiastek m tego stopnia z x do n, to ja mogę to zapisać jako x do n przez m. I to samo użyję tutaj. Tutaj mam pierwiastek drugiego stopnia, pod tym jest t do pierwszej, bo nie mam potęgi napisanej, czyli innymi słowy ja mogę to zapisać jako t do jednej drugiej dt. I teraz widzimy, że już nam się robi coraz łatwiej, ponieważ pozbyłam się pierwiastka, mogę skorzystać ze wzoru na, e, ze wzoru na e, całkę z potęgi, czyli zapiszę to, ten wzór jako t do n, nie ma znaczenia, jakie literki są tutaj, czyli to jest inaczej t do n plus jeden przez n plus jeden plus c. I mogę go bezpośrednio wykorzystać. Moim n jest jedna druga, jedną trzecią muszę, która była przed całką, przepisać razy. I teraz mam t do jedna druga plus jeden to jest jedna cała i jedna druga. I tutaj zawsze w mianowniku jest to samo co w potędze. I na koniec dodaję c. Ale wiemy już, pamiętamy, że to nie koniec naszego liczenia, ponieważ wynik, tak jak na początku miałam zadanie podane w x-ach, wynik też musi być w x-ach, czyli za moje t wstawiam z powrotem to, co podstawiałam, czyli trzy x plus jeden, czyli mam trzy x plus jeden do jednej całej i jednej drugiej przez jedną całą i jedną drugą plus c. Tu można byłoby jeszcze dokonać tak zwanej kosmetyki matematycznej. Jeżeli macie czas, bądź też po prostu musicie, to polecam. I jeżeli macie wątpliwości, możecie wysłać, czy przekształciliście wyrażenie dalej dobrze. Dla Was zadanie do poćwiczenia. Następujące odpowiedzi, wątpliwości, pytania możecie wysyłać Na adres matnaplus małpa gmail kropka com, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z dwa x plus trzy dx. Więc zapraszam do kolejnych części z cyklu Całka nieoznaczona. E, więcej e, zadań i tematów możecie znaleźć na stronie matematyka na plus kropka com kropka p l. Jeżeli macie ochotę, żeby pojawiło się tutaj jakieś zadanie, obojętnie z jakiego działu, obojętnie z jakiego poziomu zaawansowania e, matematycznego, zapraszam do kontaktu pod mailem matnaplus małpa gmail kropka com. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę udanego dnia.